Trochę nam chyba siły zabrakło, zwłaszcza ten pierwszy mecz tak naprawdę widać było, że to nie jest to samo, co grałyśmy w, w Policach, więc tego trochę, troszeczkę szkoda, natomiast zasłużenie wygrała drużyna z Rzeszowa i jakby myślę, że nie możemy czuć wstydu mimo wszystko. Zdecydowanie tak, to też troszeczkę e, drużyna z Rzeszowa prezentuje zupełnie inny styl niż e, Chemik Police i trzeba było się troszeczkę przestawić. My szukałyśmy sposobu, jak je ugryźć, jak wyciągać te wszystkie niemożliwe e, tipy, rolki, plasy i tak dalej, więc e, cieszę się, że w końcu nam się to udało. Szkoda, że za późno, ale no, nie zwieszamy głów, bo jeszcze mamy o co grać w tym sezonie.
Grać półfinał to nigdy, nigdy nie jest łatwo. E, Też prawda, że Budowlani grał lepiej niż w Rzeszowie kilka dni temu. E, Czyli no, jest ogromna satysfakcja, to było e, bardzo ważne dla nas, jeden cel, grać finał. E, teraz to nasze marzenie jest wygrywać złoto, czyli e, będziemy gotowi. Dokładnie, no było jasne, że od początku trzeciego seta w trakcie mi traciliśmy koncentrację, to e, za dużo zabawy na boisku. To nie jesteśmy dobre, żeby, żeby grać dobrze, jak, jak bawimy się za dużo na boisku. To jest taki, ta, ta równowaga, która nie jest, nie jest łatwo znaleźć. E, I czyli po prostu Budowlani no, wrócił. E, zaczęli grać lepiej, kilka zmian to dobrze funkcjonowały. I, i właśnie to zaczęli problemy dla nas.
No na szczęście nie, <laughs> nie udało się Budowlaniu <laughs> prowadzić do tiebreaka. Tak, może gdzieś tam na nasze własne życzenia, że nie byliśmy do końca z tą samą energią jak ta pierwsza dwa seta. Oczywiście rywalki też dzisiaj od trzeciego i czwarty set grali naprawdę znakomitą siatkówkę. Ta zmiana atakująca dla mnie jest Twardowska cały czas. Naprawdę zrobiła nam dużo problemu, także było ciężko je zatrzymać, także ja się cieszę, cieszę bardzo, że nam się udało po ta dwa seta naprawdę ciężko wywalczyć, bo nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Budowlani wygrał w ćwierćfinale z Chemikiem, Budowlani potrafi grać bardzo dobrą siatkówkę, bo ma świetne zawodniczki. Fedusio to dzisiaj znowu po pokazała, także cieszę się bardzo, że wyciągnęliśmy ta dwa seta i, i, i co, idziemy do finału i, te, i tym się cieszymy, bo to był nasz cel.